Dzień dobry, nazywam się Adam Beta, jestem tancerzem i choreografem, a z Olą i z Michałem spotkałem się około 2 lat temu i spotkanie z nimi wywróciło do góry nogami całkowicie moje patrzenie na trening i zarówno taneczny, jak i fizyczny. Kiedyś nie lubiłem siłowni, dzięki nim się z nią zakolegowałem. Jest to po prostu dobra zabawa. Jest dużo, dużo ciekawych rzeczy dostałem. Wiem, jak się zachowywać na niej, wiem, jak trenować, wiem, jak zmieniać ćwiczenia, a jak różne mogą to być ćwiczenia. Niekoniecznie muszę stać, tylko machać na bicka, a mogę to zrobić w 10 różnych innych sposobów. To samo mi dało patrzenie na temat tańca, jak trenuję taniec. Dużo łatwiej teraz mi jest rozłożyć coś na sekwencję, a dużo łatwiej mi jest to rozłożyć na czynniki pierwsze, co dokładnie muszę zrobić, żeby osiągnąć na przykład taką figurę, albo żeby móc wykonać takie ruchy. Teraz wiem, jak to mam trenować po prostu. Więc spotkanie Oli i Michała otworzyło mi tak naprawdę myślenie. Ja bardzo chciałem tak trenować, nie wiedziałem trochę jak, a oni mnie po prostu nakierowali we właściwym kierunku, więc polecam wszystkim, a polecam treningi z Olą nie tylko tancerzom, ale też ludziom po prostu ich jakby mindset potrafi mocno zainspirować, więc polecam sam mindset, który oni przekazują i to, jak to przekazują, to jest potąd, a sama ich wiedza to już... Niesamowite było, jedno wam powiem, niesamowite było po 2 miesiącach treningu, jak stanąłem na parkiecie i się czułem nie do zajechania. Pierwszy raz w życiu. Pozdrawiam.